Dzień dobry, moi drodzy. Jest nieziemska godzina 7 rano, 7:15, 7:20. Jesteśmy na przystanku, bo jedziemy do Toledo, czyli do zabytkowego miasteczka na południe od Madrytu, gdzie spędzimy przedostatni mój dzień w Madrycie. Jest ze mną oczywiście Mira Organic, mamy kanapki, nie mamy Coca-Coli i czujemy się do dupy.
Siemanko. Niestety takie. Ale pyszne. Hiszpańska bułeczka z rodzynkami.
Gdzie jedziemy?
Jak nie można, co się lubi, to się robi się ma. Gdzie jedziemy? Na wycieczkę. Musiałam zorganizować wycieczkę.
Jeszcze miałem mówić Tarnów, Madryt spokojny, cisza i spokój. Jak ci się podoba przystanek Los Capuchinos? Myślisz, że tam cappuccino?
Właśnie nie dają cappuccino, jestem niezadowolona. Ale tutaj w ogóle o godzinie 9 to dopiero ludzie oko jedno otwierają.
Nie no, już widzisz, samochody jeżdżą.
Ale to są tacy, wiesz, etatowcy. To są tacy, wiecie.
A ty jesteś kanapowiec?
Kanapowe dnia. Biegacz.
Gdzie jesteś?
Mecz.
Jakiej linii?
Żółtej.
A gdzie jedziesz?
Na wycieczkę.
Z kim?
Kargi.
A gdzie?
Musimy zdradzać, już i tak zdradziłeś. Do Toledo.
No dobrze, a na jakim jesteś przystanku?
Lawa pies. Lawa pies.
Dobra, pies. Nie wyspałem się, moi drodzy. Plaza de España o 7 rano. Gran Via jeszcze nieprzepełniona. Hotel, w którym będę za 2 miesiące pracował. Hotel Riu Plaza España. 29 pięter. Obok Stradivarius. Albo będę pracował tu. Barcela
Dobra, chodź na autokar, bo się zaraz spóźnimy.
na Teleferico.
Jej, faktycznie ja nawet nie poznaję tego miejsca. Bożeśmy tu byli ostatnio, to było kupa ludzi.
Było ciepło.
Dobra kanapka.
Wsiadamy. Mam nadzieję, że dojedziemy żywi. Kochani, zaraz wam pokażemy, jakie mamy miejsca. Mamy nadzieję, że to przeżyjemy, bo jak będzie wypadek,
No. To pierwszy polecimy.
to pierwsi polecimy.
Jesteśmy, mam nadzieję,
Ale w ogóle odpukać mi malowane. Zaraz pomodlimy się i przeżegnamy. Bądźmy dobrej myśli. Jedziemy nie tak daleko. Widzicie, gdzie jesteśmy?
jedziemy w ogóle piętrowym autokarem.
I gdzie siedzisz?
Z przodu.
Pierwsze siedzenia mamy, widzicie? Ale będzie widok. No to jedziemy razem do Toledo.
No, czemu jedziemy dołem? Ja chcę jechać przez płet. Zapięłaś się już?
Mhm. Nagrywasz?
No, gadaj coś.
Chyba przewróciliśmy telefon. Mamy takie miejsca, zobaczcie. Specjalnie dla was kupiliśmy.
No, sio.
Ziu, jak w kolejce górskiej. Ja, słuchajcie, zapięłam pas. Nie wiem, czy to widać. To jest naprawdę jak na kolejce górskiej, szczególnie w Madrycie. W Madrycie są takie góry, doliny. Paweł się nie zapiął.
Mhm.
Także będę wolna.
Moi drodzy, wjeżdżamy już do Toledo. Pogoda się już zrobiła. Stare miasto już widać. No i zamek. Jeden, drugi. Będziemy tam sobie chodzić.
Was built in the 11th century to protect the city of the enemy attacks.
Pani nam tłumaczy wszystko po angielsku. Toledo to jedno z najstarszych miast Hiszpanii. A o więcej informacji możesz sobie poczytać.
And now in your right hand you can discover the two most important reasons that Carpesian had to choose this territory to live. Ahora a mano derecha van a ver la posición, bueno, dos de las razones, mejor dicho, que tuvieron los carpetanos más importantes. Una posición estratégica en el centro de la península ibérica en un cerro de 526 metros. We are in a strategical position in a hill with 526 meters in total. And this hill is protected thanks to a natural barrier y también uno de los ríos más largos de España, el río Tajo.
Pani tłumaczy, że jesteśmy dość na wysokiej pozycji, dużo metrów nad poziomem morza.
And we have also one of the longest river of Spain, that is the Tagus River.
Toledo.
This Tagus through the Iberian Peninsula and it connects with Portugal.
No. Nie będę nic mówić, słuchajcie sobie.
De hecho, el río conecta con Lisboa, con Portugal. Gracias a esta posición tan especial, la siguiente población que llegará después de los carpetanos vivió aquí un total de 5 siglos. Es una breve parada de 5 minutos para que puedan disfrutar un poquito mejor de las vistas. So now we are going to do a short stop and you can enjoy the views from here. Okay.
Paweł robi zdjęcia. Coś chcesz powiedzieć jeszcze?
No jest widok przepiękny na całe miasto Toledo, ale chodzić po nim byłoby dość ciężko, ponieważ no cóż dużo mówić. To miasto jest dość na wysokich metrach. Wysoko jest. Nie wiem, czy będziemy wysiąść.
Czyli co, będziemy wszystko z autokaru tylko widzieć?
Nie wiem, chyba możemy wysiąść na chwilę.
A co pani powiedziała?
Mamy chwilę, żeby sobie pozwiedzać, więc wychodzimy czy nie? No widok jest przedni, trzeba powiedzieć, że no miasto prezentuje się wybornie.
Czas na mszę. Tam jest chyba kościół. Trzymaj mnie, misiu.
Okej. Więc moi drodzy, stąd fajnie, ale tak chodzić po całym...
Ale zobaczcie, jaka rzeka.
Wpaść tam to byłoby ciężko. Dobra, ja wracam do autokaru, a Mira gdzieś tu ponagrywa.
More time, but before this moment, Muslims built a new city, our city. So in this case, we follow the same idea of the Muslim period, because we have all the city, you are going to discover the idea of the labyrinth, because Muslims wanted to protect the main powers of Tulaytula or Toledo. The political power was in the Alcázar, the old royal palace, and the religious power was in the Aljama Mosque, the main mosque of Tulaytula, today the cathedral. De hecho, toda nuestra ciudad, la que están viendo a día de hoy, procede del mundo árabe prácticamente, porque today is very famous thanks to the declaration of Heritage City that UNESCO gave us in 1986, because three religions live together here: Muslims, Christians and Jews. Ahora, a su mano derecha, en breves segundos, van a poder ver la antigua judería de Toledo.
Okej, kilka informacji odnośnie Toledo. Toledo było podbijane przez różne nacje na przestrzeni tych ponad 2000 lat. Obecnie mieszkają tu trzy religie. Chrześcijanie, Żydzi i muzułmanie. W historycznej części tego miasta po lewej stronie mieszka około 7000 ludzi. A co najważniejsze, w tej historycznej części Toledo jest tylko jedna publiczna toaleta.
Najważniejsze. Bale.
Bueno, van a ver que dentro de la fábrica hay unos cuantos autos.
Detrás para que ustedes.
Paweł.
Pan będzie teraz coś dorobił tam wyżej. Chyba będzie tworzył coś. A, jest wideo.
Aquí lo que se hace siempre son cuchillos, tijeras, navajas, espadas. Lo más importante es saber de aquí.
Pani i pan pokazywali, jak tworzą tutaj miecze. Dlaczego te miecze są zginające się, jak to się mówi? Są bardzo takie
Elastyczne.
elastyczne, giętkie, tak, bardzo dobre słowo.
Gięte.
Że są te miecze w tym miejscu są bardzo były bardzo popularne dla różnych żołnierzy.
Vale, bien. Pues bien, señores, first I'm going to explain in Spanish, later I explain to you in English. Aquí les voy a explicar, señores, este trabajo también típico de aquí de Toledo, que se llama damasquino porque procede de Damasco, de Siria. Nos lo trajeron los árabes en el siglo VIII, de 23 y 24 quilates y en algunos casos la plata. Primeramente, para hacer una pieza, con una cuchilla de lima muy afilada, se raya el acero en dos o tres diferentes direcciones, haciendo forma de cruz, haciendo un mordiente. Después el artesano va colocando hilo de oro sobre el acero, diseñando un dibujo que hace de libre imaginación. Una vez que el dibujo está acabado, se da a golpe de martillo y con esto lo que conseguimos es cerrar las ranuras que hemos hecho anteriormente junto con el oro. De esta manera el oro queda incrustado, queda dentro de la...
A pan tam wytwarzał medalion. Idziemy dalej.
Ozdobne medaliony. Jako biżuteria nie wiemy, tak? Zobaczcie, jesteśmy w sklepie, gdzie można kupić te piękne rękodzieła zabytkowe na wzór zabytkowy. Ale Pawła to nic nie interesuje, bo znalazł.
Coca-Colę. Nawet jakby to były największe dupy świata, to i tak bym wybrał Coca-Colę.
No i po ile jest ta kola? W Toledo?
1,80 euro. To jest dobra cena. Ale...
Gdzie to masz cenę? A.
Czyli taki standardowa cena tutaj.
Nieważne, kurde, jakieś rękodzieła, ramy. Idziemy szukać pamiątek. Paweł? O, to są takie...
Hacienda del Cardenal in the meeting point, ¿ok? Las siguientes personas tienen Toledo, Segovia, con lo cual deben estar a la 1:30 en Hacienda del Cardenal. Estas personas son las siguientes. Okay, these people are the
Moi drodzy, powoli wchodzimy do Toledo.
Jem kanapkę.
Mira będzie jadła kanapkę.
Tak, będę jeść, na pewno. Bo o czwartej zjem.
Tak?
Liczę, że nie wsiądziesz dzisiaj do browia.
No, tutaj rzeczy, których nie można robić. Ale co najważniejsze, na Toledo są schody ruchome, których się oczywiście nasza Organik boi. Organik!
Bo i tak nie będzie we vlogu, więc zrób miejsce lepiej w telefonie.
A tak, nie wiem, a tak wygląda miasto niezabytkowe.
Będzie schodzić?
Czyli bloki, budynki mieszkalne. To jest nowy sposób chodzenia po górach. Bo jeszcze w Polsce tego nie opatentowali.
No, ruchome schody.
Lubisz to?
Nie, ja wolę wchodzić. Nie. Ja się zmęczę. Ja nie mogłam zjeść kanapki, bo powiedziałam, że będziemy w górę iść, a tymczasem jedziemy. Ciąg dalszy parku rozrywki. Najpierw autobusem jazda na cały...
A teraz
Bez trzymanki jazda, a teraz ciężkie wjazd na górę schodami ruchomymi.
tam sobie pani mówi. A tu mamy budynek San Clemente, czyli najstarszy budynek w Toledo. I są tutaj, poza ładnymi mieszkaniami, pokojami, są tutaj bardzo dobre przekąski, bardzo słodkie i bardzo znane.
In the facade only information about marzipan, but you can find a second famous sweet of Toledo, a cookie
Czyli najbardziej pani tutaj właśnie mówi, że o słodyczach z Toledo. A tak wygląda
famoso que son galletas de almendras toledanas, aunque en el cartel solo vean información del mazapán, que sepan también hay.
miejsce przed tym budynkiem. Tu mamy taki mały ganeczek,
Pues estamos ahora sí en el punto más alto de todo
Skwerek.
skwerek.
Toledo. We are in the highest point of the city, in the top of the hill, en la cima del cerro, en el metro 526. Okay, we are in the meter 526. From here we go down. Desde aquí bajamos ya solamente.
W tej chwili jesteśmy na najwyższym punkcie Toledo. Nie zapamiętałem ile metrów, ale to możecie sobie zobaczyć w komentarzu. Teraz będziemy szli tylko w dół.
W ogóle nam pani przewodniczka powiedziała, że w mieście Toledo, w którym właśnie jesteśmy, teraz schodzimy trochę w dół, mają pod ziemią pompy wodne, które przetwarzają wodę z rzeki.
A Paweł myślał, że mówi o coli, nie?
Co więcej, ta woda jest potrzebna do, w cudzysłowie, do utrzymania 89-10% ludności w mieście Toledo. Nie w tym starszej części, w której jesteśmy, tylko w całym mieście. Na szczęście schodzimy teraz w dół.
Co nie działa? Co? Nie słyszę.
Maszyna do Coca-Coli nie działa.
Co?
Maszyna do Coca-Coli nie działa.
A to jest jaka... Co to za maszyna?
Z puszkami. No trzeba przyznać, że robi wrażenie ta katedra. O. Tu jest chyba najładniejsze miejsce z całej naszej wycieczki. No i nawet ten budynek robi duże wrażenie. Ale sobie siądziemy. Moi drodzy, teraz nasza pani przewodnik właśnie tam gdzieś tłumaczy, jak wrócić do autokaru.
Ale nas to nie interesuje, bo my się chcemy zgubić.
My się chcemy zgubić,
Żebyście mieli większą wycieczkę.
tak jest, więc nie słuchamy pani. Sami się znajdziemy. Chyba taki ryneczek w Toledo. Gdzie są
Ryneczek. <laughs>
ryneczek. No. Za nami katedra bardzo duża.
To co tam pani mówiła ładnie po hiszpańsku i po angielsku?
Nie wiem, bo jej nie słuchałem. Patrzyłem się na dupy.
Słuchajcie, idziemy ulicą, a tu siedzą sobie tam panowie. Widzicie? I będą dźwigać. Tylko nie wiemy czemu. Jakieś bagaże. Uwaga.
Un puntito de cabe, señores, un puntito de cabe.
To jest Chyba transport do sklepu. Nie wiem. Może bagaże do hotelu gości tak kiedyś wozili.
A może.
No, także tak wygląda transport publiczny. Pewnie kiedyś wyglądał.
Dobra, idziemy tam. Co kupiłaś? Gdzie jesteś?
No co ja mogłam kupić? No, szukam jakichś pamiątek, no ale talerzy nie potrzebuję na razie, to trzeba perfumetkę.
No oczywiście. No. Oczywiście, kupiłaś sobie. No.
Już taką mam, ale mam inny kolor w ogóle.
Pierwsze danie, drugie danie. Mira już nie.
Tak, ja mogę nie jeść. Ja mogę się, czekajcie, nie, nie. Czujecie, nie czujecie?
Nie jest. Idziemy na kawę.
Ty chcesz najpierw zjeść?
Okej, jesteśmy na jednej z najbardziej chyba rozpoznawalnych ulic w Toledo. Czyli gdzieś, gdzie można sobie drogo zjeść. Almira ma kawkę za 1,80 euro. Miałem Mirze zaproponować. Widziałem, że tutaj taka ładna kawiarnia jest po prawej stronie, ale zobaczyłem na górze napis.
No nie, na takiej kawy to nie chcę tu nawet. Bo wcale nie są dobre. A poza tym wam coś powiem. W Hiszpanii, i podejrzewam, że we Włoszech, jeszcze nie byłam we Włoszech, jest tak, że im mniejsza kawiarnia i taka w takim stylu vintage, tym lepsza kawa, tradycyjnie robiona. Starbucks, jakieś takie sieciówki, chociaż w jednej chyba sieciówce byliśmy, ale taka chyba hiszpańska była dobra, ale właściwie wszędzie mają takie fajne, dobre te masz skanomaty, nie wiem jak się nazywa, chyba skanomaty. W McDonaldzie skanomat się na to mówi. Tak żeś właśnie przedłużyła.
A my weszliśmy w ryneczek chyba, to jest chyba właśnie ten główny ryneczek, gdzie jest bardzo dużo ludzi, gdzie ludzie sobie lubią siąść. I człowiek sobie by myślał, że jest tu pięknie, jest tutaj nieskazitelnie, ale w końcu widzi ten znaczek. Ten znaczek.
Masakra. Masakra.
A potem widzi ten znaczek.
Jezu. Tak będą wyglądać nasze, znaczy Krupówki już tak wyglądają, ale tak będzie Krynica właśnie wyglądała, nie?
Po szybkim posileniu się niestety
Masakra, nie komentuję.
idziemy dalej sobie pozwiedzać. Mamy jeszcze półtorej godzinki, żeby tutaj wam coś pokazać. Ale tutaj taki ten ryneczek wygląda całkiem fajnie. Ja się w ogóle nie spodziewałem, że tutaj do Toledo przyjeżdża tak dużo ludzi. Że ja myślałem, że to będzie taki bardziej kameralne miejsce. Może nie tyle kameralne, co
No tamte okolice, które byliśmy, no to takie...
nie będzie tyle tak tych sklepów tutaj.
No takie, to są takie te krupówki trochę.
Że nie będzie.
Nie?
No trochę tak, dobra. Idziemy tam.
O, i mamy Boże Narodzenie. Zobaczcie. Widzicie?
Pójdziemy tam do tej ulicy zaraz. Tutaj. Chcecie wiedzieć, jaka jest zaleta miast, które są wysoko położone? To zobaczcie teraz na ten widok. Widok jest obłędny. Widok jest naprawdę obłędny.
Muszę wejść. No takie miasteczko, ale widzicie, jest inna zabudowa, inna urbanistyka. Dachy są pomarańczowe. Na razie jest jeszcze zielono, bo nie ma jeszcze takich upałów, więc jeszcze jest dużo zieleni.
Ale jest ładnie. Powiem wam, jaki jest największy problem. Moja głupota. Zamiast posłuchać pani, jak wrócić do punktu, z którego startowaliśmy, ja teraz nie wiem, jak tam wrócić. Myślałem, że jest tylko jeden taki punkt zborny, a tu jest kilka takich punktów.
Do katedry.
Więc nie, my się umówiliśmy pod autokarami.
Aha. No ale od katedry to tam w dół cały czas. A może pójdziemy jeszcze na kawałeczek?
No, tylko w które dół? Te dół, w ten dół, w tam dół?
Tak. Tam, do katedry.
No to idziemy w dół.
Zobaczcie, to miasteczko wcale nie jest takie małe. Myśleliśmy, że mniejsze. No ale budynki naprawdę robią wrażenie, bo jest zupełnie inny kolor. Wygląda naprawdę egzotycznie.
Kolejnym ważnym punktem, albo miejscem, albo rzeczą, do której Hiszpanie przywiązują wagę, jest jamon.
Przywiązują wagę.
Tutaj pani przygotowuje pyszną kanapkę. Bardzo jest to popularne, że jedzą bułkę przekrojoną na pół.
Właściwie nie bułkę, bo oni mają takie swoje wypieki. Tutaj widzicie.
To takie bagiety. A to jak ciasto wygląda.
A to jest właśnie taki hamon w cieście. I tutaj w każdym sklepie też w markecie wiszą hamony. To jest dojrzewająca szynka wieprzowa z nogi. I w knajpach, w pubach też wiszą takie nogi świńskie, więc mnie to trochę odraża, ale Paweł nie jest wegetarianinem, więc on uwielbia, więc jakość mięsa jest tutaj super. Tutaj mamy jeszcze, ze względu na to, że jesteśmy w Toledo, taki sklep z nożami i z różnymi brońmi.
To, co charakteryzuje Toledo, to bardzo wąskie, ciasne uliczki.
Tak jak w małych miasteczkach w Hiszpanii właśnie. O, a tu ktoś gra? Bob Marley. Be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright.
No moi drodzy, próbujemy teraz dojść do autobusu. Chyba nam się uda.
Tam jest katedra. Wracamy tędy czy nie?
Tak. Tędy.
Wróćmy do tego. My musimy... Tyś poszedł prosto, a myśmy mieli skręcić.
My musimy dojść do...
Gdzie tu samochód właśnie Toledo, ale tu się autami nie da jeździć.
No. Musimy dojść do dzielnicy żydowskiej. Co tam?
¿Qué tal? Poczekaj, gdzie ta...
Synagogi tam.
Tędy żeśmy chyba szli z nią. No, czekaj.
Cóż to byłaby za wycieczka, gdybyśmy się nie zgubili. Mamy 40 minut do dojścia do autokaru, a ja nie wiem, gdzie jestem. I
Trzeba było pani słuchać, jak mówiła.
trzeba było słuchać pani Susany, ale ja nie słuchałem pani Susany, bo pomyślałem, że będę mądrzejszy jak zwykle. Ale nie byłem.
Jak zwykle.
Moi drodzy, zgubiliśmy się, uciekł nam autokar. Jak zwykle to była moja wina.
Ha! Wiola! Witaj w naszym świecie.
Moi drodzy, jesteśmy prawie w domu. Jesteśmy na Plaza Eliptica. Jakoś udało się uciec z tego Toledo. Kilka słów jeszcze na koniec tego vloga.
Nie podróżujcie z Kargy on the road.
To ostatni vlog z Madrytu. Subskrybujcie kanał Mira Organic.
Musicie wspierać teraz Pawła subskrypcjami, bo zostaje sam. Bo ja zostaję w Hiszpanii.
Na 2 tygodnie.
No, razy 200 chyba, albo więcej.
No więc amigosy, pilnujcie się, bo ta pani będzie sama teraz. Pa! Subskrybujcie!